Byliście uwięzieni w banku.
Ta, kończył nam się czas. Tak jak teraz.
Zjawili się w mieście. Gdzie dokładnie to było?
Przed budynkiem był plac. Mieliśmy bombę. Czekaliśmy w banku na Millera i Kowadło trzy. Skontaktowałem się z nimi. Chciałem wiedzieć, kiedy dotrą na miejsce. Powiedzieli, że za trzy minuty. Że będą za trzy minuty.
Trzy, trzy, przedostańmy się tam jak najszybciej. Usłyszą nas z daleka. Zgadza się. Ej no! Mamy już łączność z jednostką sześćdziesiąt. Nie, sygnał jest popieprzony. Powinienem coś złapać, jak wyjdziemy z pomiędzy wieżowców. Do diabła, droga zablokowana. Jest jeszcze jedna, na prawo, ale będzie ciasno. Okej, do dzieła. Kurde, stary, nie jest dobrze. Miller, złaź! Zamykamy łazy! Bez piechoty nic nie będziemy widzieć. Chcesz oberwać od snajpera? Coraz weselej. Granatnik na dachu! Atakować! Atakować! Dostaliśmy! Dostaliśmy! Kierowca, zabierz nas stąd! Su trzy trzy, trafili nas! Czołg sprawny! O kurwa!
To był czołg? Tak, też go widziałem. Bank jest z tamtej strony.
Kowadło trzy cztery, tu Szajbus jeden trzy. Widzę was. Gdzie pozostali?
Nie ma nikogo poza nami!
Przyjąłem. Uwaga, do placu zbliżają się czołgi.
Przyjąłem, widzieliśmy. Zaraz będziecie się stamtąd zabierać.
trzy cztery, tu Szajbus jeden trzy. Kontrolujemy lobby, ale widzimy, jak Pillar z wyrzutniami rakiet przygotowuje się do ataku banku.
Zrozumiano? Bierzmy się za skurwysynu! Naprzód, dalej!
Kierowca, zabierz nas stąd! Trzy cztery chodzi!
Co to kurwa było? Włączyć zasilanie! Są ranni? Nic tam nie jest! To nie R P G! Miller, na górę i zobacz, co jest grane.
Kowadło cztery, posłuchaj.
Mamy zasilanie, ale straciliśmy silnik i hydraulikę. Gdzie jest zespół do ewakuacji?
Drążę, trzymać się!
Mam nadzieję, że cokolwiek to jest, jest tego warte.
Zmień kanał na święty trzy!
Przyjąłem. Zmieniam kanał. Chodź kurwa! Nie wiem, przewódź! Gotowy? Jestem tam, jeden, trzy.
Przyjąłem. Słuchaj, tu nie chodzi o nas. Tam może być atomówka. Czujesz to gówno?
Atomówka? Zrozumiano?
Musimy dopilnować, żeby te dupki ich nie dorwały.
Słyszę, zrobimy co się da. Wracamy na kanał operacyjny.
Szajbus jeden trzy, powtarzam, tu święty cztery zero, jesteśmy trzydzieści sekund od was. Przygotujcie się do ewakuacji, potwierdźcie on. Przyjąłem, oznaczymy lądowisko żółtym dymem, odbiór. Widzę was, Szajbus jeden trzy, za wami trzy jeden. Zbliżają się do was żołnierze wroga. Jak odbiór?
trzy, cztery, przyjąłem. Miller, osłaniaj Szajbusa jeden, trzy, pięćdziesiąt.
jeden trzy, przygotować się, dwadzieścia sekund do lądowania.
Święty cztery zero, tu kowadło trzy cztery, nasz pojazd chyba nie działa. Możemy się ewakuować z Szajbusem jeden trzy?
Odmawiam. Mamy na pokładzie rannych, rannych.
Przyjąłem.
trzy cztery, pięć cztery zero, terrorysta na pokładzie. Zaraz tam być, odbiór.
Kowadło sześć sześć, kowadło trzy cztery, status P P C, odbiór.
Będą na miejscu za piętnaście minut.
Tak jest!
Działo bezużyteczne! Wychodzę! Kowadło sześć sześć, kowadło sześć sześć, tu kowadło trzy cztery. Macie jakieś wsparcie? Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem. Czołg został unieruchomiony, nie możemy walczyć.
Przyjąłem. Pracujemy nad wsparciem z powietrza. Robimy co się da. Odbiór.
Potrzebujemy ich teraz!
Trzymaj się, synu. Już lecimy.
Witam. Miller. Zgadza się? <laughs> Amerykanie i ich pamiątki. Własność twojego syna jest nazwisko. Johnny Miller. Mam nadzieję, że za bardzo za nim nie tęskni. Dzieci przywiązują się do takich rzeczy. Kiedy je zgubią, potrafią płakać całymi dniami. Wiesz czemu? Bo te drobnostki przypominają im o miłości. Ale strata jest częścią dorastania. Prawda? Częścią dorastania jest akceptacja nieuchronności śmierci. Rozumie pan, panie Miller? Nieuchronności. Tak mawiał mój ojciec.
Dla swoich dzieci będziesz bohaterem. Może to dla ciebie jakieś pocieszenie?
<clears throat> Amadej, Adziom. <clears throat> Wstyd. Przybywacie do naszego kraju, by nas mordować i nazywacie nas terrorystami, gdy próbujemy ratować nasz kraj i ludność. To y, cena, którą zapłacicie.